Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wszystkim, co dotyczy wycinania lasu. Las rośnie generalnie w wolnym miejscu na planszy. W tej chwili, kiedy zaczynamy na początku grę, mamy do, możliwość tylko ścinania drzew oraz krzewów. Jeżeli odsłonimy teren domku zielarki, który znajduje się tutaj, zaczną nam z, wraz z drzewami rosnąć zioła. Jeżeli odsłonimy domek grzybiarza, który znajduje się w tym miejscu, dodatkowo zaczną nam rosnąć także grzyby. Co możemy zrobić z lasem? Jeżeli wybierzemy w menu ikonę przesuń i najedziemy na las, to zobaczymy, że jedno, jeden z rodzajów drzew można przesuwać. To jest mały świerk. I to jest podstawowa sprawa. Tam, gdzie sobie zostawimy jednego świerka, tam odrośnie nowy las. Co ile czasu? Wystarczy, że co godzinę się przelogujemy, zalogujemy od nowa do gry albo odświeżymy grę klawiszem F pięć. W przeglądarce las pojawi się w miejscu, gdzie został ten mały świerk. Wystarczy zostawić jeden mały świerk, żeby odrósł las. Las odrasta w sposób losowy, to znaczy, że jeżeli mamy zadanie jakieś zetnij duży klon, wcale nie musimy zostawiać małych klonów, żeby odrosły, chociaż możemy, dlatego że las odrasta z mieszanymi rodzajami drzew. Jedne są duże, drugie małe, nie mamy na to wpływu, ale mamy wpływ na to, jaka jest lokalizacja. O, przed chwilą płatek śniegu mi wyskoczył, jak widzieliście. Zobaczymy za chwilę pełny las ze wszystkimi elementami, które są osiągalne. Tutaj mamy inną planszę z grą i widzicie, że zostawiłem sobie mały świerk. Po co ten budynek, za chwilę wyjaśnię. W tej chwili odświeżę grę i zobaczymy tą samą planszę po odświeżeniu. Oto dokładnie to samo miejsce po odświeżeniu. Przed chwilą widzieliście tylko jeden mały świerk na środku, teraz już mamy wszystko, co jest możliwe. Czyli mamy zioła oraz Grzyby. Jednym z problemów często pojawiającym się na czacie jest pytanie, dlaczego nie odrastają mi grzyby albo zioła. Problemem, teraz odpowiem, po co jest ten budynek. Właśnie najczęściej przyczyną tego jest to, że las odrósł nam gdzieś w pobliżu budynku albo w pobliżu murka, tak jak jest w przypadku terenu z zamkiem. Jeżeli się przyjrzycie, ja tu posadziłem sobie drogę kamienną, położyłem po to, żeby mi tu nie odrastały żadne zioła ani grzyby. Szczególnie one, bo one są malutkie. No, grzybek to jest taki mały, że go ciężko dojrzeć czasami. I przyczyną właśnie braku odrastania tych dwóch elementów jest to, że one się gdzieś za budynkiem schowały. O, tu w tej chwili praktycznie nie widzę krzaka, który jest za murkiem. Jeżeli go nie wyłapię, jeżdżąc myszą po obiekcie, a jest tego sporo, jak widzicie, nie widać ich, a, a są, to po odświeżeniu nam nie odrosną te elementy, no bo one są jeszcze nie ścięte. Można wtedy po prostu sobie tak poradzić, że przesuniemy, odsuniemy budynek i się okaże, że ho, ho, bardzo dużo nam tutaj odrosło. Podczas ścinania wypadają nam dodatkowe elementy często. Na przykład z drzew mogą wypadać duże liście. Do czego nam się to przydaje? Do kolekcji. Kolekcję mamy tu na dole w menu dolnym. O, widzieliście przed chwilą właśnie wypłatek śniegu. W kolekcjach będziemy mogli między innymi zbierać albumy zwierząt, elementy zbierane przy karmieniu zwierząt, kwiaty, które wypadają z plonów, kolekcja grzybów. Najgorzej jest z dużym prawdziwkiem, on bardzo rzadko wypada, dlatego trudno uzbierać tych albumów. Jak widzicie innych, ja mam dużych grzybów bardzo dużo, a prawdziwków praktycznie w ogóle. To samo jest z albumami, że żeby zdobyć diamenty. Niemniej jednak właśnie te duże grzyby nam się przydają po to, żeby z czasem uzbierać na zdobycie diamentów. Dziękuję bardzo.